Cześć, witam wszystkich w kolejnym nagraniu na kanale Kupiliśmy Dom z Ogrodem. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w naszej kotłowni. Jak widzicie, tutaj jest nasz kociołek. Tym, którzy śledzą ten kanał, jest on już bardzo dobrze znany, ponieważ na tym kanale filmy właśnie z kotłowni cieszą się dość sporym zainteresowaniem, dość dużą popularnością. I dlatego też postanowiłem nagrać dla Was kolejny odcinek z tego właśnie miejsca, w którym pokażę Wam, jak w prosty sposób rozpalam drewno w tym oto kotle. Mamy początek października, pierwszą jego połowę, także póki co temperatury na dworzu, na zewnątrz są dość wysokie jak na tą porę roku i póki co spokojnie można ogrzewać budynek za pomocą drewna. Nie trzeba odpalać ekogroszku i za pomocą właśnie drewna cały czas możemy podwyższać temperaturę do takiej, w której będziemy czuć się po prostu komfortowo. I właśnie dlatego w dzisiejszym nagraniu chciałem Wam pokazać, w jaki sposób rozpalać w takim kotle, jak sobie można w bardzo prosty sposób ułatwić życie. Ci z Was, którzy śledzą ten kanał i którzy oglądają zawarte na nim filmy, treści, które tutaj publikuję, doskonale wiedzą, że do ogrzewania budynku właśnie w takim przejściowym okresie ja używam po prostu drewna. Mam tutaj taką możliwość skorzystania z rusztu awaryjnego, na którym można umieścić po prostu kawałki drewna i dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo można rozpalić. Jak widzicie, kociołek, on jest w ogóle nieczyszczony, bo praktycznie cały sezon letni używam tego kotła do ogrzewania ciepłej wody użytkowej właśnie za pomocą drewna. Też są filmy na kanale, w jaki sposób przygotowywuję ciepłą wodę użytkową, CWU tak zwane w skrócie. Także jak widzicie, on jest po prostu nieczyszczony, tu już są sadze. Częściowo wynikało to z tego, że Początkowo drewno nie było dość dobrze przesuszone, teraz nie ma z tym już najmniejszego problemu, ale chciałem tylko tak napomnieć, że ten kocioł jest po prostu cały sezon nieczyszczony i tak to wygląda. O, zobaczcie, tutaj Wam pokażę. To jest taki nalocik po prostu, palę sosną, także zawsze coś takiego występuje. No i jak szybko doprowadzić do tego, żeby te polana drewna się po prostu rozpaliły, żeby to ciepło mogło być w końcu przekierowane na pomieszczenia, w których przebywamy, jak i również, tak jak wspomniałem, do zagrzania ciepłej wody. Jak widzicie, pokazywałem to już gdzieś wcześniej na którymś z moich filmów, że ja używam tutaj między innymi szyszek. Jeżeli macie dostęp, macie swój las, bądź też macie dostęp do takich wysuszonych szyszek, spokojnie można użyć ich do rozpałki. I w jaki sposób takie szyszki się rozpala. Zobaczcie, tutaj ja posiadam coś takiego. O, to jest taki palniczek gazowy i po prostu butla z gazem. Bardzo proste narzędzie. Ja to tak postaram się obsłużyć jedną ręką, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda i jak szybko po prostu to wszystko się rozpala. Także tutaj jest zaworek, który popuszczając otwieramy przepływ gazu i dodatkowo tutaj automatyczna taka, znaczy nie automatyczna, ale tutaj jest po prostu zapalarka, wciskamy i tak jak kuchenkę gazową odpalamy. Tak samo robimy to w tym przypadku. Także zobaczcie, normalnie robi się to dwoma rękoma. Puszczam gaz. Mam nadzieję, że słychać, że leci. I naciskając jak spust w pistolecie. O, i już pali się. Teraz tylko i wyłącznie regulujemy długość płomienia. O, w ten sposób i przykładamy do szyszek. Można delikatnie sobie tutaj przesuwać. O, i w ten sposób te szyszki. Oczywiście wiadomo, im te szyszki są bardziej suche, tym to wszystko po prostu szybciej idzie. Dużo szybciej się to wszystko rozpala, ale za chwilę pokażę Wam kolejną czynność, którą należy wykonać, żeby jeszcze usprawnić ten proces, żeby to wszystko jeszcze w szybszym tempie po prostu przebiegało. Także gaz, ja już sobie go tutaj odejmę i wyłączę. Po prostu Cyk, zakręcam, a tutaj pozostawiamy to w takim stanie. Zamykamy drzwiczki i dolne w tym momencie ja tylko przymykam. To też tylko i wyłącznie do rozpalania. Tutaj dmuchawa, można ją sobie za pomocą tej przesłony otworzyć, a w późniejszym czasie, kiedy już rozgrzejemy układ, również przymknąć. Może być to zostawione tak. I teraz przechodzimy do sterownika. Co należy zrobić jeszcze na sterowniku? Jak widzimy, 19 stopni CWU, 21 ponad jest na kotle. Naciskamy rozpal, wygaś, rozpalanie i rozpalony. W tym momencie, jak tutaj widać, modulacja jest 85%, bo ustawienia są pozostawione częściowo, tak jakbyśmy palili ekogroszkiem. Sterownik teraz moduluje na 85%, czyli nasze ustawienia, które tutaj mamy, co powoduje załączenie się w tym momencie wentylatorka. I dodatkowo wentylator wspomaga rozpalanie tego kotła. Tu jak widzicie jest popiół. Może pokażę jeszcze to też szybciutko. Zobaczcie, ten popiół absolutnie nie jest wyrzucany, bo o, kończy się bateria. Ten popiół absolutnie nie jest wyrzucany. On będzie wykorzystany w ogrodzie, bo jak wiecie, oczywiście ci, którzy śledzą, dużą część swoich filmów mam też z ogrodu, jako takie zajęcie dodatkowe. Na tym kanale publikuję też filmy z ogrodu, dlatego że bardzo to lubię. Jest to odprężające zajęcie, też powiązane w jakiś sposób po prostu z posiadaniem domu, działki, ogrodu. To wszystko wlicza się do filmów, które tutaj publikuję. Dlatego również ten popiół zbieram i później go wykorzystuję. I jak słyszycie, zobaczcie, o, to tutaj sobie świetnie pracuje do rozpalenia. Aha, chciałem jeszcze pokazać oczywiście, czy będzie to widać. Może pokażę zaraz z góry, ale tam jest retorta i kanały, którymi jest to powietrze nawiewane. Tutaj otwieram, o, i dosłownie chwilkę po rozpaleniu zobaczcie, jak to wszystko hula. Właśnie tak, w bardzo prosty, bardzo szybki i myślę bardzo skuteczny sposób rozpalić można i doprowadzić do podniesienia w bardzo krótkim czasie temperatury na kotle. Ustawienia oczywiście mam już tak dobrane, że nic nie muszę tutaj regulować, nic nie muszę kręcić. Wszystko funkcjonuje tutaj już, jak widzicie, o, modulacja momentalnie spada. Sterownik czuwa nad tym, żeby tego powietrza było w odpowiedniej ilości. Tutaj, jak widzicie, modulacja spadła ze względu na to, że spaliny po prostu idą dość mocno w górę, a ja mam ustawione je właśnie po to, żeby ograniczyć ten nadmuch, dlatego że przy rozpalaniu po prostu jeszcze tutaj jestem. Zawsze kiedy rozpalę, to w niedługim odstępie czasu wracam tutaj do kotłowni i po prostu spojrzę, jak się sprawy mają, żeby tego po prostu doglądnąć. Tutaj pokażę jeszcze, jak widzicie, w tym momencie mam zawór czterodrogowy ustawiony na siódemkę, czyli jest on dość mocno otwarty, tak żeby ta temperatura też w dość szybkim tempie mogła docierać tam do pomieszczeń, które mają być ogrzewane. Ja mam tutaj instalację starego typu. Bardzo dobrze ją sobie tutaj wyizolowałem, bo te rurki, nie pamiętam już tutaj jaką mają średnicę, ale te rury są również w podwójnej izolacji. Mam na myśli, że tego typu izolacja piankowa położona jest na rurkę raz, później zmierzona jest zewnętrzna średnica włącznie z izolacją i nałożony jakby druga część, drugi raz izolacja po prostu, czyli ta grubość zostaje notabene podwojona. Pamiętam jeszcze o tym, że kiedy tą izolację zakładam, akurat w pierwszym etapie z tej strony ona się łączy i tutaj na styku powstaje taka linia. Druga część nakładana jest z tej strony. Ta linia jest od tamtej strony, której teraz nie widzicie, tak żeby one się po prostu mijały, żeby ciepło było transportowane do pomieszczeń, a nie uwalniane zostało tutaj w kotłowni. No i spojrzałem sobie, która tam była godzina. Otóż to była 15:37. Temperatura była 21 stopni.
ponad 21 stopni, a tutaj mamy, zobaczcie, ledwo 15:44, czyli po 7 minutach, zobaczcie, temperatura na kotle wynosi już 31,5 stopnia. I zobaczcie, jak też szybko już się podnosi. Drewno charakteryzuje się tym, że jeżeli mamy odpowiednią dawkę powietrza, to równie szybko jest uwalniana energia z tego drewna, no i przekazywana do kotła, do ogrzania wody, która się w nim znajduje. Także dzisiaj, jak widzicie, taki krótki film, ale myślę też bardzo pomocny dla niektórych, bardzo treściwy. Pokażę Wam jeszcze tylko tutaj tak już na koniec, no to już jest naprawdę bardzo duży ogień, to już się tutaj bardzo mocno pali. Też w początkowej fazie bardzo ważne jest to, żeby ten ogień był dość spory. Także kiedy włączą się tutaj pompki, temperatura na kotle zacznie dość szybko spadać. Ja mam tutaj takie pompki. Moja instalacja, jak już może wiecie z poprzednich filmów, a dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, mam tutaj pompki na dwie w ilości sztuk dwóch. Tutaj jest pompka na ciepłą wodę użytkową, na bojler, a tutaj pompeczka, która już pcha bezpośrednio tutaj do instalacji ciepłą wodę, tak, czyli ten nasz czynnik. Tutaj dodatkowo miejsce wykorzystane i suszą się również orzechy. I wypadałoby jeszcze powiedzieć, że kiedy to wszystko tutaj ruszy, kiedy te pompki, a już pokażę, bo już pierwsza się załączyła, zobaczcie, tutaj już też, żeby nie było w początkowej fazie oczywiście, nim przeleci ta woda przez bojler, ona jest tam wychładzana, oddając tą energię do bojlera, no i wraca sobie tutaj, jak widzimy, jeszcze teraz zaczęła spadać, 23, o, i już zaczyna się podnosić, powrót zaczyna się wygrzewać, widzicie, tak żeby nie było zbyt dużej różnicy temperatur między kotłem a tą temperaturą powrotu. Tutaj już dba o to pompka. Temperaturę ustawioną mam CWU na 80 stopni. Czemu to ma służyć, bo pewnie będą takie pytania. Oczywiście zachęcam do jak największej ilości komentarzy. To też pomaga przepchać się przez ten algorytm YouTube, bądź też zostawić taki tak zwany taktyczny komentarz dla zasięgów, czyli taki, który zawierać ma minimum 8 słów. Wtedy jest dopiero uznawany w algorytmie jako komentarz. Zachęcam również do pozostawienia łapek w górę, czyli do lajkowania, no i udostępniania tego materiału dalej znajomym, może komuś się to przyda, a mi rozpowszechnianie takiego materiału bardzo pomaga. A kontynuując, dlaczego jest tutaj właśnie 80 stopni Celsjusza ustawione? Ano dlatego, że kiedy palę drewnem, ta temperatura na kotle dość mocno skacze. Czyli ona powiedzmy sobie od 60 kilku potrafi później spaść, kiedy po prostu idę na przykład do ogrodu, jestem czymś zajęty, wracam i okazuje się, że to drewno jest już wypalone. No i wtedy cały czas chodzi jakby pompka od ciepłej wody użytkowej. Tutaj podnoszona jest ta temperatura i w momencie, kiedy ja nie chcę już palić, kończę palenie, to na przykład tutaj opada temperatura na kotle, a jest jak najwięcej ciepłej wody użytkowej. Tak to u mnie funkcjonuje. Przy czterech domownikach tej wody potrzebujemy dość dużo. Mamy 120-litrowy bojler. Może nawet jest on trochę mniejszy. Dokładnie nie wiem, ponieważ ten bojler już tutaj był. W jakimś tam nieodległym czasie chciałbym oczywiście, żeby był tutaj nowszy bojler nowszego typu. Mam w planach wymienić ten istniejący na taki dwupłaszczowy, ale to już odległe, odległe inwestycje. Ja tutaj rozgadałem się, troszeczkę odbiegłem od tematu, od tego rozpalenia, ale myślę, że to wszystko jest tutaj jakby całością współgra. Myślę też, że część z Was, sądząc po ilości obejrzanych filmów na tym kanale, lubi tematy związane właśnie z ogrzewaniem, z kotłem, izolacją budynku i tak dalej. To wszystko znajdziecie tutaj na moich playlistach. Polecam, można sobie zajrzeć i wyszukać. I tutaj w momencie, kiedy to wszystko już się fajnie rozpaliło, można jeszcze sobie to po prostu przymknąć, tak żeby był tutaj naprawdę delikatny taki o przelocik, a w późniejszym czasie, kiedy troszeczkę rozgrzejemy już tą instalację, to można po prostu zamknąć. Wówczas powietrze, dostęp powietrza realizowany jest tylko i wyłącznie za pomocą tej dmuchawy. No i ona dmucha, mówiłem, że pokażę tą retortę. No, nie mogę tak blisko, bo tutaj ciepło bije strasznie. Tam jak widzicie między rusztami. Tam jest retorta, z której normalnie wychodzi węgiel, a w tym przypadku wychodzi tylko i wyłącznie powietrze, które, jak widzimy, pięknie się to pali, trzaska, drewno suchutkie, także teraz rozpala się to błyskawicznie, oddaje energię i żeby ten proces nie zachodził aż tak szybko, żeby nie było tak dużych strat kominowych, to tutaj zamykam. Tutaj tą przesłonkę można sobie dodatkowo przesłonić tyle, ile potrzebujemy. Tutaj też taka ciekawostka, nawet kiedy zamkniemy ją całkowicie, to tutaj producent pomyślał o tym, żeby zostawić taką sobie szczelinkę, oczywiście do regulacji, ale zostaje taka szczelinka i to ma uniemożliwić całkowity brak dostępu powietrza do paleniska. I jeszcze szybki rzut na zegar analogowy. Tutaj już ponad 40 stopni. Tutaj tak samo 42,5 stopnia. Także można powiedzieć, że temperatury pokazywane są poprawnie. Także na dzisiaj to tyle. Szybki film z naszej kotłowni. Ja zachęcam jeszcze tylko po raz kolejny do zapoznania się z playlistą dom. Tam znajdziecie więcej takich materiałów z kotłowni, zabezpieczeń kotła, ogólnego palenia drewnem. Pokazuję, jak można zmodyfikować kociołek, jak oszczędzać drewno, w jaki sposób to wszystko tutaj funkcjonuje, jak ustawić sterownik. Także jeżeli takie sprawy Was interesują, to zajrzyjcie sobie tam. Na pewno wiele ciekawych materiałów. Objaśniam w dużej mierze to zagadnienie i bardzo Was zachęcam, żebyście również się tam z tą playlistą zapoznali. A w dzisiejszym materiale myślę, że to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach na tym kanale i słyszymy się niebawem. Pozdrawiam i do zobaczenia. Hej!